Zapraszam koziorożce na horoskop na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Co dobrego los przyniesie koziorożcom. Koziorożec dwa tysiące dwudziesty trzeci. Jeżeli jesteś koziorożcem samotnym, to na Twojej drodze pojawi się bardzo atrakcyjna kobieta lub mężczyzna, bo czytanie ogólne. Tak jest. Fajne możliwości znajdziecie przy osobie spod znaku barana. Pojawi się też możliwość uczestniczenia w jakimś fajnym projekcie. Natomiast jakby nie zauważycie, tak mam wrażenie, że nie zauważy, nie zauważycie, drogie koziorożce, zalet tego projektu. Dobra, będzie się Wam wydawać, a, że to takie nic, to, a, a, a tak jakby się lepiej przyjrzeć, to może to być coś wartościowego. Proszę bardzo, czwórka kielichów to wyzwanie dla Was. Cierpliwość. Cierpliwość. Czwórka buław. Piątka buław. Wisielec. Królowa denarów. As denarów. Piątka mieczy. Dziesiątka mieczy. As kielichów. Który to już as? Drugi. Rycerz mieczy. No właśnie, ta propozycja, słuchajcie, w dziewiątym sektorze mamy propozycję. To jest propozycja związana, być może, tak, bo to jest sektor kontaktów zagranicznych, takich jakichś edukacyjnych. I tu jest ósemka kielichów, a Wy tej propozycji odmawiacie. To, co właśnie mówiłam, że to może być wartościowe, ale uznacie to być może za zbyt męczące? jedenaście. Jest, o, jest ta osoba spod znaku barana. <clears throat> Dwójka denarów. Dwójka denarów, um, więc tak, um, wasz ascendent, czyli sposób działania, czwórka buław, to będzie poszukiwanie takiego spokojnego miejsca dla siebie, takiego azylu, gdzie czujecie się dobrze, komfortowo, stabilnie. Może dotyczyć nieruchomości, to działanie może dotyczyć w ogóle szukania takiego właśnie, tworzenia domu, tworzenia domu. No wiadomo, że do tworzenia domu potrzebny jest ktoś, prawda, żeby być z kimś. Natomiast no tutaj jeśli chodzi o to partnerstwo w piątce buław, oj, będzie się działo. Będzie się działo przerzucanie się jakimiś argumentami, konfliktowe sytuacje. Mam wrażenie, że ta osoba, która jest, pojawi się w Waszym życiu, będzie niestety, ale osobą na krótko, tylko i wyłącznie. I moi drodzy, uznacie, że nie sprawia Wam przyjemności to, żeby sobie ciągle dokuczać, żeby się jakoś tam kłócić. Może później od, od tej osoby przyjdzie taka refleksja, no przepraszam, dobrze, no już niech będzie fajnie, ale myślę, że już wtedy podziękujecie, tak? Podziękujecie już na dobre. Natomiast teraz tak, czy ta czwórka kielichów to czekam na, to jest to rada, czy jest to raczej wyzwanie, żeby nie czekać? Nie czekać, co kto zaproponuje, co kto powie, tylko samemu wziąć sprawy w swoje ręce. Bardzo ładnie karty opowiadają o, na temat Waszej pracy. Tu się pojawią naprawdę nowe możliwości. No, być może dlatego, że będziecie zaangażowani tutaj w, w jakieś nowe projekty, nowe, nowe zawody, nowe sposoby zarabiania pieniędzy i to z zyskiem, tak? Być może dlatego odrzucicie propozycję tą taką z zewnątrz, nawet bym powiedziała gdzieś z jakiejś z zagranicy, tu jakieś kontakty się pojawiają, bo uznacie, że no, to już by było za dużo, to już by było dokuczliwe, tak? Tu już no, przesyt też nie jest dobry. No, no może i tak, także y, myślę, że wyzwaniem dla Was, a może tu też chodzić o y, taki odpoczynek, bo skoro w tej pracy tyle się dzieje, mamy i asa denarów, i asa kielichów, więc propozycja goni propozycję, to wyzwaniem dla, dla Was, moi drodzy, będzie nie bierz wszystkiego, tak? Nie bierz wszystkiego, zastanów się, co warto, czego nie warto. Jednocześnie rozeznaj temat dogłębnie, bo moim zdaniem ten temat, któremu odmówisz właśnie z zagranicy, jako że to już będzie za dużo i za bardzo dokuczliwe, to będzie wartościowy temat, więc tu byłoby szkoda tego pominąć.
Więc tak może ta czwórka kielichów, no zastanów się, czy, czy ta propozycja goniąca propozycję i, i łapanie wszystkiego ma sens, czy lepiej skupić się właśnie na czymś, co jest dobre, konkretne, nie wiem, dwie rzeczy, tak, a, a nie dziesięć. Jeżeli chodzi o Wasz stan posiadania, to tutaj się robi konflikt. Tu potrzebne będą decyzje finansowe. <clears throat> Ktoś będzie wymuszać na kimś pieniądze. No i teraz tu jest jakaś walka pokazana. Jest as denarów, czyli jest nowe przedsięwzięcie. Kupno, sprzedaż, nie wiem, zamiana, praca. I tak, i w tej nowej pracy po prostu może być walka o to, kto dostanie lepsze zlecenia, lepsze kontrakty, więcej pieniędzy, czyli jest tutaj rywalizacja. Może również być coś takiego, że tutaj w tych sprawach domowych, bo te karty są wszystkie trzy obok siebie, jest jakieś takie nieporozumienie finansowe. No i tu jest, mówię, tak, takie wymuszenie, no oddaj mi to, tak? I jest osoba spod znaku barana, przepraszam, zawiesiłam się. I ta osoba pomoże Wam uporać się z jakimiś natarczywymi ludźmi. To otoczenie, koziorożcu, wasze pokazane są, pokazane jest jako ludzie, którzy cię, nie wiem, ścigają, gonią, czegoś od ciebie chcą bez przerwy, a ty się oganiasz tak jak mucha od muchy natrętnej i w tym momencie, no albo to jest facet, który ma potencjał i umie zarządzać i to jest osoba, która ci bardzo pomoże. Taki ogarnięty człowiek, tak? Który pomoże ci wybrnąć z tego chaosu, kręgu osób, które cię ścigają i czegoś od ciebie bez przerwy chcą, tak? Sprawy rodzinne tutaj, wisielec. Hmm. To jest, to jest czas stagnacji niestety. Co nie oznacza, że jakieś zmiany podejścia i zmiany spojrzenia Twojego na sprawy rodzinne nie powinny się zmienić. O ile ciężko będzie Ci, e, nie wiem, przekonać osoby z Twojego ścisłego kręgu rodzinnego do zmiany zdania, bo w wisielcu zmiany się nie dzieją zbyt szybko i nie wiem, czy w ogóle, bo to tak wisi, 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 nie? I tu się nic nie zmienia. Nie ma żadnego rozwiązania. Taki szachmat, powiedziałabym. To Ty, koziorożcu, yy, możesz spojrzeć inaczej na całą sprawę i odpowiedzieć sobie na pytanie, co Ty jako koziorożec możesz zrobić w rozwiązaniu, żeby rozwiązać te sprawy, czy też chcesz tkwić w bierności, dobra, nic się nie zmienia, to niech się nie zmienia, czy ten czas właśnie poświęcisz na weryfikację swojego podejścia, zmiany spojrzenia, rozpoznania, kto jest kim, co ważne, co nieważne. Dziesiątka mieczy. Dziesiątka mieczy. Radość sprawi Ci to, że konflikt się zakończył. Hm. Może ten partnerski tutaj. To odetchniesz z ulgą. Uf, dobra, dobrze, że to już koniec. Takie poczucie ulgi. Ja nic nie chcę, dobrze, nic nie wymagam, machnę ręką, ale dobrze, niech to się skończy już. Praca, praca, praca. E... As kielichów. Znowu jest tutaj nowa możliwość. Tak jak powiedziałam, no, możliwości pracy to tutaj koziorożec ma bez liku. Czegoś nowego, wdrożenia nowych metod, nowych rozwiązań, może w nowym miejscu, łączenie nowego z nowym, bo mamy dwa asy i asa denarów jako nowe źródło zarabiania i asa kielichów jako nową propozycję, więc mówię, tutaj temat goni temat, ale, ale ten nowy temat, czy nowa możliwość będzie się znowu wiązał z, ze stworzeniem jakiegoś planu, biznesplanu być może i to trzeba będzie szybko robić. Niewykluczone, że pomoże Wam ktoś w tym dziele. Partnerstwo, tak jak wspomniałam, i to emocjonalne, i to biznesowe nie obejdzie się bez kłótni, bez y, przerzucania się argumentami, ten ma takie, ten ma takie. Ciężko będzie znaleźć kompromis y, i, i konsensus, więc no nie wiem, czy w ogóle coś wyjdzie z tej współpracy, czy z tego związku. No cóż, koziorożce, przyjaciółmi waszymi będą osoby zarządzające, osoby wysoko postawione, osoby, które mogą i z takimi osobami trzymajcie.
Jeszcze dopytam, jeszcze dopytam ta czwórka kielichów. A, no czekanie na związek. Hm. Czekanie na związek, czekanie na drugą osobę. Bo wy naprawdę, koziorożce, tutaj w tej czwórce buław szukacie takiego azylu dla siebie, takiego miejsca, gdzie możecie osiąść, czuć się dobrze, stabilnie, ale potrzebny wam jest ktoś. I czekacie, czy ta osoba się odezwie, czy znajdzie. Mam wrażenie, że mm, ta relacja, w której będziecie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, owszem, to jest relacja, ale spotkamy, spotykają się dwie osoby, a potem każda z tych osób odchodzi do swoich spraw, zajmuje się swoimi sprawami. Tu nie ma czegoś, co będziecie robić razem, czegoś, co może was łączyć. Spotkanie, owszem, a potem robimy swoje. Do następnego spotkania. I oto będą konflikty, niestety. I natomiast na horyzoncie, żeby już tak nie było całkiem czarno, jeśli chodzi o te związki wasze, na horyzoncie jest osoba, która może być nawet w waszym wieku, ewentualnie rok, dwa starsza. I to jest osoba, która jest solidna, odpowiedzialna, konkretna, rzeczowa, ustabilizowana. Więc no po co się szarpać, jak już drugie puka niemalże do drzwi. Dziękuję bardzo i życzę udanego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.